Ich życiem jest tenis stołowy. W Praszce po raz kolejny odbył się ogólnopolski turniej tenisa stołowego z okazji Święta Niepodległości.
Od lat tutaj przyjeżdżam z przyjemnością, bo naprawdę świetna atmosfera, wspaniali koledzy przyjeżdżają z całej Polski. Naprawdę jest to impreza bardzo udana i od wielu, wielu lat. Także na przykład gdybym miał do wyboru gdzieś inną imprezę, na przykład we Wrocławiu czy coś, przyjechałbym tutaj na pewno.
Każdy świętuje, jak potrafi. My świętujemy na sportowo. W tenisa stołowego gram około 20 lat z takimi małymi przerwami.
To jest taka dyscyplina, którą można grać lato, zima, cały czas po prostu i no, można się razem spotkać, poruszać się, zrzucić trochę z wagi, <laughs> podyskutować przy kawie, no i pograć sobie przy okazji.
Praszka po dwuletniej przerwie znowu zaprosiła miłośników tenisa stołowego, którzy rywalizowali w kilku kategoriach.
Pierwsza kategoria amatorzy do 40 lat, druga kategoria amatorzy 41-60 lat, trzecia kategoria amatorzy 61 lat i starsi, ale już w tej kategorii mogą grać zawodnicy z licencją. Jest kategoria kobiet Open i później jest kategoria Open dla wszystkich chętnych.
Łącznie około 80 uczestników nawet może przez salę dzisiaj się przewinąć. W tych kategoriach wiekowych mieliśmy od 20 do 24 zawodników.
Turniej co roku przyciąga amatorów, jak i profesjonalnych uczestników.
Gram w Ekstraklasie razem z Natalią Szymczyk i Julią Tomecką. W tym roku jesteśmy Beniaminkiem. Zaczynamy, dopiero wygrałyśmy pierwszy swój mecz. Mamy nadzieję, że jeszcze uda nam się coś wygrać.
Nie boję się przeciwników, każdy się dziwi, że ja nie gram w żadnym klubie. Nawet ostatnio byłem na turnieju o memoriał Lubienieckiego w Raszkowie i zapytano mnie: panie Kasendra, gdzie pan grał? Ja mówię, w garażu. No ale to wiemy, że ostatnio pan gra w garażu, no ale wcześniej w jakim klubie? W garażu. Także <laughs> ludzie nie mogą zrozumieć, że można na taki poziom wysoki się, tak moim zdaniem, wznieść.
Na zwycięzców czekały pamiątkowe puchary i nagrody rzeczowe. Jednak w tym turnieju to nie było najważniejsze, lecz dobra zabawa i integracja.